Już od tygodnia cały świat zastanawia się, gdzie jest przywódca Korei Północnej Kim Jong Un. W dzisiejszym odcinku zastanowimy się, ile jest prawdy w tych plotkach oraz przyjrzymy się potencjalnemu czarnemu scenariuszowi, który może nastąpić w przypadku nagłej śmierci przywódcy Korei Północnej. Witam wszystkich agentów na Pozdro z KRLD, jedynie słusznym kanale o Korei Północnej. Nazywam się Emil Truszkowski i na tym kanale znajdziecie informacje o podróżach do Korei Północnej i różne ciekawostki na temat tego niezwykle tajemniczego kraju. Witam serdecznie wszystkich nowych subskrybentów tego kanału. Doszło Was ostatnio bardzo dużo, a na ostatnim livestreamie w niedzielę było, słuchajcie, ponad 4000 osób jednocześnie. To naprawdę rekord tego kanału. Nie wiem, czy uda się to kiedykolwiek pobić. Bardzo Wam za to dziękuję. Jeśli jesteście tutaj nowi, to obejrzyjcie moje stare serie z podróży po Korei Północnej. Najlepiej zacząć od trzeciego, czwartego lub piątego sezonu Pozdro z KRLD. Jest cała masa naprawdę fajnych vlogów prosto z Korei Północnej, gdzie możecie zobaczyć, jak ten kraj wygląda od środka. A teraz przechodzimy do dzisiejszego odcinka. Pogadamy najpierw troszeczkę odnośnie sytuacji w KRLD i ostatnich plotek. Pamiętajcie o tym, że to są wszystko spekulacje. Bardzo mi się nie podoba to, że media bardzo szybko rozdmuchały całą tą historię i bardzo szybko się zaczęły pojawiać nagłówki, że Kim Jong Un nie żyje. Mimo tego, że nawet Daily NK, które pierwsze opublikowało informację o rzekomej operacji, nieudanej operacji w szpitalu Hyansan pod górą Myohyang na północ od Pjongjangu, mimo że tam nic nie było na temat tego, że Kim Jong Un nie żyje, to bardzo szybko media, w tym CNN, podchwyciły temat, zrobiły z tego już krytyczny stan Kim Jong-una, a inne media przeinaczyły to już na jego śmierć. Więc w wielu mediach możliwe, że widzieliście już takie nagłówki, które stwierdzają jednoznacznie w 100%, że on nie żyje. Przypominam, że nie ma żadnych dowodów, nie ma żadnego potwierdzenia tych informacji. Jedynie są to spekulacje, które często są na podstawie po prostu fake newsów, historii wymyślonych w internecie i te historie zaczynają już żyć własnym życiem. Na przykład to zdjęcie, które ma przedstawiać martwego Kim Jong-una w sarkofagu, to jest oczywiście fake, ewidentnie widać, że to jest fotomontaż. Poza tym na logikę, no nikt nie byłby w stanie zrobić z tego najbliższego kręgu jego współpracowników zdjęcia trumny z Kim Jong-unem. Wyobrażacie sobie, że ktoś z jego najbliższego kręgu, najbardziej zaufanych ludzi w tym kraju, Wyciąga nagle telefon i robi mu zdjęcie w takim miejscu, w takim momencie. No raczej by stamtąd żywy nie wyszedł. No, wydaje mi się, że jest to absolutnie niemożliwe i po prostu nielogiczne. Ale już takie fake news latają po internecie, więc bądźcie bardzo uważni, gdy słyszycie coś o Korei Północnej. To, co ja mówię, to także to są tylko i wyłącznie moje komentarze. Ale faktycznie coś może się dziać w Korei Północnej, bo mamy już 2 tygodnie nieobecności przywódcy KRLD w mediach, więc może coś być na rzeczy. Aczkolwiek nie idźmy od razu w te spekulacje, że on nie żyje. Czekamy na oficjalne potwierdzenie ze strony Korei Północnej i dopiero wtedy będziemy mogli powiedzieć, że to jest faktycznie prawda. Pamiętajcie o tym. W przypadku na przykład śmierci ostatniego przywódcy Kim Jong-ila 2 dni minęły od jego śmierci aż do opublikowania informacji w północno-koreańskich mediach. W skrócie, faktycznie Kim Jong Un opuścił bardzo ważne święta w kwietniu, między innymi urodziny jego dziadka Kim Il-sunga. 15 kwietnia obchodzi się w Korei Północnej Dzień Słońca. Kim Jong Un się nie pojawił tego dnia na żadnych oficjalnych obchodach, zazwyczaj się pojawia. W międzyczasie jeszcze był test rakietowy, na którym też się nie pojawił, nie ma żadnych zdjęć, które by pokazywały, że on był obecny w trakcie tego testu. W ogóle były też plotki o tym, że on został ranny podczas tego testu rakietowego, że może rakieta wybuchła czy coś i dlatego też został wysłany do szpitala. Dalej mamy kolejne święto, Dzień Założenia Koreańskiej Armii Ludowej, 25 kwietnia. Tutaj także Kim Jong Un się nie pojawił. Czyli dwa ważne święta, w trakcie których zawsze przywódca się pojawia, mimo to w tym roku go nikt nie widział oficjalnie, nie ma żadnych zdjęć. Więc no jest to trochę dziwne faktycznie i niektórzy analitycy sugerują, że coś może być jednak na rzeczy. Jednakże to, że on nie żyje lub jest w stanie krytycznym, to są tylko i wyłącznie na chwilę obecną spekulacje. Poza tym pojawiły się różne plotki, na przykład o panice w sklepach w Pjongjangu, że ludzie wykupują różne towary, zagraniczne towary, jedzenie, drogie towary luksusowe, że latają helikoptery nisko w Pjongjangu, o tym pisał Washington Post między innymi. Jest bardzo prawdopodobne, że nawet mieszkańcy Pjongjangu, ta elita w Pjongjangu też już coś słyszała, bo to nie jest tak, że oni są całkowicie odizolowani od świata zewnętrznego i jest bardzo możliwe, że słyszeli, gdzieś czytali te plotki z zagranicznych mediów, że Kim Jong Un jest chory, nie żyje, więc możliwe, że też już mieszkańcy Pjongjangu, którzy mają dostęp do takich informacji, już między sobą plotkują. W Korei Północnej bardzo dużo się plotkuje. Wiem, że to może być dość dużym zaskoczeniem dla Was, ale Koreańczycy uwielbiają plotkować, więc takie informacje bardzo szybko idą pocztą pantoflową w Pjongjangu oraz nawet na prowincji, więc możliwe, że w Korei Północnej też już się na ten temat mówi. A jakie jest stanowisko Korei Południowej? Korea Południowa już od długiego czasu cały czas mówi, że wszystko jest po staremu, że nic się nie dzieje w Korei Północnej, że nie mają żadnych informacji o złym stanie zdrowia Kim Jong Una. Ostatni taki raport jest 27 kwietnia. Władze Korei Południowej twierdzą, że jest u niego wszystko dobrze i prawdopodobnie jest w Wonsan. Amerykanie także troszeczkę zmieniają tutaj narrację, rząd amerykański tutaj na myśli. Trump także już mówi, że w ogóle od początku mówił, że u niego prawdopodobnie wszystko jest w porządku u Kim Jong Una, że nie ma żadnych wieści z Korei Północnej. I Amerykanie także podali taką informację, że mają zdjęcia Kim Jong Una na plaży w Wonsan. Tam też stoi jego pociąg na stacji kolejowej i mają jego fotki, które mają przedstawiać, że on porusza się o własnych siłach, czyli jest prawdopodobnie zdrowy, albo przynajmniej odpoczywa w Wonsan. Taka ciekawostka dla Was, bonus. Powiem Wam, że ja byłem bardzo blisko tej rezydencji przywódcy KRLD w Wonsan. To nie jest żadna tajemnica, gdzie ona się znajduje. Ta rezydencja, słuchajcie, znajduje się tuż obok Zielonej Szkoły Sandowon International Children's Camp. Tam turystów zabierają, można tam pojechać, odwiedzić tą szkołę. To jest taki obiekt dla dzieciaków z Korei Północnej oraz dla dzieci z zagranicy, które przyjeżdżają na taki obóz letni. Wiem, jak to brzmi, obóz Korei Północnej dla dzieci. Ale tak faktycznie jest. I ja tam byłem kilka razy i tam też jest taki park, gdzie można się przespacerować. I byliśmy tam ostatnio. Kiedy to było? W styczniu chyba? Chyba było w styczniu, na zimę. Tak, wydaje mi się, że byliśmy tam w zimę. Tak, to było na zimę. Byliśmy właśnie w tym parku. I ten park, słuchajcie, znajduje się dosłownie 500 metrów od tej stacji kolejowej, gdzie zatrzymuje się pociąg Kim Jong Una. I my po tym parku spacerowaliśmy bardzo swobodnie, nikt nas nie pilnował, przewodniczka została kompletnie z tyłu, żeśmy sobie łazili praktycznie sami dookoła tego parku. I ja się zastanawiam, bo byliśmy tak blisko tej stacji, czy gdybym poszedł tak, nie wiem, 200-300 metrów troszeczkę dalej w głąb tego lasku, no jest taki lasek, nie? To w którym momencie by mnie zatrzymali? I czy tam jest jakaś ochrona cały czas? Bo bardzo mnie to teraz zaczęło interesować. <laughs> Ja wiedziałem oczywiście, że tam znajduje się ta stacja i wiedziałem też, że jest ta rezydencja Kim Jong Una tuż obok, bardzo blisko. To taka ciekawostka, dygresja. Północnokoreańskie media nic oficjalnie nie podają na temat zdrowia Kim Jong Una, nie dementują żadnych plotek, ale już zaczęły działać koreańskie social media. Może nie wiecie, ale Korea Północna ma swoje kanały na YouTubie, ma swoje kanały w social media, na przykład na Facebooku czy na Instagramie. Ostatnio zaczęli inwestować właśnie w taką komunikację zewnętrzną, taką propagandę zewnętrzną w języku angielskim, żeby dotrzeć bezpośrednio do ludzi, nie tylko przez te oficjalne organy. W końcu się zorientowali, że te oficjalne drogi propagandy nie do końca są jakby to powiedzieć, odpowiednie dla zagranicznego odbiorcy, ponieważ oni wiedzą, że generalnie to jest w wielu przypadkach po prostu ściema i propaganda, dlatego zaczęły powstawać kanały na YouTubie, które mają pokazywać prawdziwe życie w Korei Północnej, albo są to profile na Instagramie, na Facebooku, które mają pokazywać życie w Korei Północnej. Między innymi jest taki profil na Instagramie i na Twitterze Cold Noodle Fan i oni tam właśnie też wrzucają różne informacje na bieżąco z Korei Północnej. I dzisiaj, 28 kwietnia, jest post, który pokazuje list od Kim Jong-una do prezydenta RPA z okazji Dnia Wolności. I ten list jest datowany na 27 kwietnia. Czyli mimo że Kim Jong Un jest nieobecny w mediach, nie ma jego zdjęć ani filmów, to pojawiają się takie listy z gratulacjami pisane rzekomo przez Kim Jong-una i wysyłane do różnych państw. To ma jakby w tym momencie, gdy brakuje Kim Jong-una w mediach, ma udowodnić, że wszystko z nim jest w porządku. Czy to jest prawda, czy on to faktycznie sam pisał? No nikt nie jest w stanie tego udowodnić, ponieważ nie ma żadnych dowodów zdjęciowych ani wideo. Z drugiej strony niektórzy też zauważyli, że w tych social media pojawia się bardzo dużo archiwalnych materiałów dokumentalnych na temat przywódcy, założyciela Korei Północnej Kim Il-sunga. Jest seria kilkunastoodcinkowa With the Century, dokument na temat życia i bohaterskich czynów Kim Il-sunga. Więc w pewnym sensie mamy tutaj taką ofensywę PR-ową, która mogłaby nieco przypominać te momenty przed ogłoszeniem śmierci Kim Jong-ila. Właśnie wtedy też propaganda mocno cisnęła ten temat, prawda, dynastii Kimów. To jest bardzo ważne wtedy, żeby ten temat przypominać, więc w telewizji by się pokazywało dużo dokumentów, na przykład o Kim Jong-unie, jaki on był wspaniałym przywódcą, żeby później ta zmiana władzy jakoś łatwiej mogła pójść propagandowo. Więc niektórzy twierdzą, że to jest też troszeczkę niepokojące, natomiast można by w sumie to wytłumaczyć tym, że niedawno były urodziny Kim Il-sunga, 15 kwietnia, więc może z tej okazji właśnie dlatego te profile publikują tego typu filmy dokumentalne. To tyle, jeśli chodzi o plotki. Wow, znowu się zrobiło tego dużo, ale tak sobie dyskutujemy. Ja staram się Was informować na bieżąco oraz chciałbym, żebyście mieli świadomość, że nie wszystko, co czytacie w internecie na temat tej sytuacji, to prawda. Ale powiedzmy, że hipotetycznie Kim Jong Un nagle umiera bez wyznaczonego następcy. I chciałbym tutaj troszeczkę zmartwić osoby, które się będą cieszyły, że przywódca Korei Północnej umarł. To wcale nie jest taka Dobra sytuacja dla Półwyspu Koreańskiego, dla narodu koreańskiego, gdy ich przywódca nagle umiera. Uwierzcie mi, to nie jest takie czarno-białe, takie proste, jak wam się wydaje, bo niektórzy myślą, że jak on by umarł, to nagle świat się zrobi różowy, wspaniały, wszędzie tęcze, jednorożce i wszyscy będą szczęśliwi magicznie. To tak do końca nie działa. Naprawdę zastanówcie się dwa razy, zanim zaczniecie takie rzeczy wypisywać w internecie pod moimi filmami, gdyż nagła śmierć przywódcy Korei Północnej może doprowadzić do bardzo nieprzyjemnych wydarzeń na Półwyspie Koreańskim. Ja mieszkam w Japonii i uwierzcie mi, nie chciałbym, żeby na Półwyspie Koreańskim była druga wojna koreańska lub jakaś zadyma. Raczej wolałbym tego uniknąć. Mamy więc dwa scenariusze, które chciałbym wam przedstawić. Pierwszy scenariusz jest taki bardziej optymistyczny, w tym sensie, że po nagłej śmierci przywódcy KRLD, mimo braku następcy, władzę przejmuje jego siostra Kim Yo-jong, której udaje się opanować sytuację w kraju. Pamiętajcie, że to nie jest tak, że nagle ona mogłaby przejąć władzę. Prawdopodobnie musiałaby pokonać konkurencję, musiałaby dogadać się z różnymi frakcjami, może musiałaby się kogoś pozbyć, może stąd latające helikoptery w Pjongjangu, nie wiadomo. Więc w tym najlepszym wypadku dla zachowania władzy w KRLD Kim Yo-jong, siostra Kim Jong-una, przejmuje władzę, pokonuje rywali. Sytuacja w kraju jest w miarę stabilna, nie dochodzi do żadnych zamieszek, nie dochodzi do wojny, ale możemy się spodziewać tego, że Korea Północna w takiej sytuacji, gdy mogłaby się wydawać dość bezbronna, tak wrażliwa na atak z zewnątrz, to z pewnością w tym momencie Koreańczycy będą testowali kolejne rakiety, możliwe, że przetestują ponownie broń atomową lub będą pokazywać inną broń, żeby pokazać, że u nich wszystko w porządku, że jesteśmy dalej silni. I nowa przywódczyni Korei Północnej, Kim Yo-jong, powiedzmy w tym momencie, ona także by pewnie doprowadziła do takich testów, żeby pokazać, że ona jest silnym przywódcą i że się Korea Północna nikogo i niczego nie boi. Drugi scenariusz natomiast bardziej pesymistyczny. Scenariusz potencjalnie bardzo, bardzo niebezpieczny w obecnej sytuacji na świecie, niestabilnej sytuacji na świecie spowodowanej epidemią, która uderzyła mocno w Chiny, uderzyła mocno w Stany Zjednoczone i wszystkich sąsiadów Korei Północnej. W tym scenariuszu mamy sytuację, gdy Kim Yo-jong nie jest w stanie opanować sytuacji w Korei Północnej. Dochodzi do potyczki między partią a frakcją wojskową, która nie jest zadowolona z sytuacji. Jakiś szalony generał próbuje przejąć władzę, dochodzi do zamieszek, dochodzi do wojny domowej. Wszyscy się tam zaczynają bić, strzelać. Mamy gigantyczny kryzys humanitarny. Dziesiątki tysięcy, a może nawet setki tysięcy Koreańczyków próbuje uciec z tej sytuacji z Korei Północnej przez granicę chińsko-koreańską do Chin, żeby tam szukać bezpieczeństwa i szukać jedzenia. Co w tym momencie robi Chińska Armia Ludowa. Chińska Armia Ludowa zaczyna oczywiście operację stabilizacji sytuacji w KRLD. Chiny nigdy nie pozwolą na napływ, niekontrolowany napływ uchodźców z Korei Północnej do Chin, ponieważ po pierwsze będą się obawiali teraz epidemii, że może ktoś chory znowu, prawda, między tymi uchodźcami mogą być osoby chore na koronkę. Będą także uważali na to, żeby nie doprowadzić do destabilizacji sytuacji w Chinach. Dlatego Chińska Armia Ludowa i Partia Chińska od razu zareaguje, prawdopodobnie wkroczą do Korei Północnej. W międzyczasie sytuacja na świecie jest bardzo niestabilna, pamiętajcie o tym. Amerykanie są bardzo osłabieni. Dwa lotniskowce amerykańskie w tym regionie są wyłączone z akcji, ponieważ tam także wykryto koronkę. Marynarze są chorzy, statki nie są w stanie wypłynąć na morze. Więc ile mamy lotniskowców w tym regionie? Jeden, chiński. Więc Amerykanie są w bardzo słabej sytuacji. Także ostatnio z Guamu zostały ewakuowane amerykańskie bombowce strategiczne B-52, B-1, B-2. To są bombowce, które mogą przenosić głowice nuklearne. Te bombowce zostały przeniesione z Guamu na kontynent, dlatego że Chińczycy posiadają już pociski, które byłyby w stanie dosięgnąć baz amerykańskich w Guamie. Nawet Korea Północna posiada takie pociski, które byłyby w stanie uderzyć w amerykańskie lotniska na Guamie. Dlatego te bombowce zostały przeniesione. Amerykanie są bardzo osłabieni w tym regionie. Nie są w stanie kontrolować sytuacji na Morzu Południowochińskim, nie są w stanie do końca bronić także Japonii. Japonia też zmaga się teraz ze swoimi problemami, więc też nie byłaby w stanie w żaden sposób zareagować. Jednakże istnieje bardzo duże niebezpieczeństwo, że broń nuklearna, która znajduje się w Korei Północnej, może wpaść w niepowołane ręce. I w tym momencie Korea Południowa ze Stanami Zjednoczonymi w jakiś sposób musi mimo wszystko zareagować, więc może wysyłają swoje wojska przez granicę, przez DMZ do Korei Północnej, wysyłają wojska specjalne, oddziały komandosów do Korei Północnej, żeby zabezpieczyły koreańskie rakiety, koreańskie głowice, co jest bardzo trudnym zadaniem, gdyż nikt nie wie, gdzie one są. Mogą być schowane gdzieś pod ziemią, mogą być w silosach, w jakichś jaskiniach, nie wiadomo gdzie, więc jest to bardzo trudna operacja, a w sytuacji destabilizacji KRLD bardzo ważne jest, żeby dostać się szybko do tych silosów, do tych głowic, gdyż gdyby one wpadły w ręce na przykład takiego szalonego generała, który chce zdobyć władzę, no to on mógłby użyć tych głowic, na przykład zniszczyć Seul, nie wiem, wystrzelić rakietę w Tokio, czy użyć tych rakiet do atakowania amerykańskich sił na terenie Korei Południowej, Korei Północnej. Jak widzicie, sytuacja bardzo niestabilna.
Chińczycy wjeżdżają z północy, Korea Południowa z południa próbuje z Amerykanami coś robić i jak myślicie, co by się stało, gdyby obie te armie się spotkały? Prawdopodobnie mogłoby dojść do też jakiegoś konfliktu. Z Chiny i Stany Zjednoczone nie mają żadnego wspólnego planu na wypadek upadku KRLD. Nie ma żadnej umowy. Jakby się potoczyła granica, w jaki sposób będą współpracować, nie ma. A w sytuacji, gdy Chiny i Amerykanie generalnie teraz się niezbyt lubią, oskarżają się między innymi o rozpoczęcie epidemii, jest wojna handlowa, konkurują ze sobą, raczej ich stosunki są kiepskie, więc nie wydaje mi się, żeby w sytuacji wojny, destabilizacji na Półwyspie Koreańskim nagle zaczęli ze sobą współpracować. Raczej wręcz przeciwnie, będą ze sobą rywalizować, żeby zdobyć wpływy w tym regionie. Chińczycy nigdy nie pozwolą, żeby Korea Północna wpadła w ręce Amerykanów, więc będą za wszelką cenę chcieli po prostu przejąć ten kraj jak najszybciej, prowadzić tam swoje porządki, żeby był spokój i żeby się ta zadyma zakończyła. Więc jak widzicie, jest to bardzo niestabilna sytuacja, która mogłaby potencjalnie doprowadzić do wybuchu konfliktu w tym regionie, może nawet wojny, może nawet konfliktu między Stanami Zjednoczonymi a Chinami, a są to państwa posiadające bardzo duży arsenał nuklearny, bardzo duże wojsko. Więc nie jest to taka sytuacja, którą można bagatelizować, z której można się śmiać, bo potencjalnie śmierć przywódcy Korei Północnej w tej sytuacji, gdy on nie ma wyznaczonego następcy, ponieważ jego dzieci są wciąż malutkie, nie mogłyby stanąć na czele tego kraju. Sytuacja tego typu byłaby bardzo niebezpieczna. Dlatego nie ma się z czego cieszyć, to nie jest powód do radości. Ja wam gwarantuję, że to może być naprawdę duży, duży problem. Oczywiście są to tylko i wyłącznie spekulacje, nic nie wiadomo do końca na temat zdrowia i stanu przywódcy KRLD. Równie dobrze może siedzieć w swojej rezydencji w Wonsan, pije sobie drinka i się śmieje z tego wszystkiego, co się wokół <laughs> jego osoby dzieje w internecie i na świecie, w mediach. Jest to także bardzo prawdopodobne. Jeszcze parę słów mojego komentarza odnośnie ostatniego filmu na kanale. Wiele osób mnie hejtowało za to, że powiedziałem, że praca dyktatora jest bardzo stresująca. Nie do końca te osoby zrozumiały, co mam na myśli. Tu nie chodziło w żaden sposób o wybielanie jego osoby, twierdząc, że jego życie jest naprawdę fajne, czy coś takiego. To było wyrwane z kontekstu. Ja mówiłem tutaj o jego zdrowiu w kontekście jego pracy jako dyktator, bo dyktator to jest jakaś praca. Prezydent to praca, dyktator to też forma pracy, którą wykonuje i nie zmienia mojego zdania. Wciąż uważam, że to, co powiedziałem, jest zgodne z prawdą. Praca dyktatora jest bardzo stresująca, ponieważ masz te wiele frakcji, z którymi musisz współpracować, które rywalizują. Są naciski międzynarodowe. On faktycznie dużo, dużo pracuje, bo jeździ po całym kraju, są te spotkania, to wszystko robi.
Cały czas się gdzieś pokazuje, tak? Więc to nie jest tak, że on się sobie cały czas gdzieś siedzi i się chilloutuje. Więc jest to generalnie bardzo stresująca praca. Tym bardziej widać to po nim, no przecież pali papierosy, ten cały stres związany z procesem denuklearyzacji, rozmowy z USA. Dla większości ludzi to byłoby bardzo, bardzo obciążające. I wiecie, w wieku 30-35 lat też się zdarzają choroby serca, zdarzają się zawały z powodu przepracowania w krajach zachodnich, gdy ktoś za dużo pracuje w korpo. Więc to, co powiedziałem, wcale nie jest kompletnym bezsensem. Nie do końca rozumiem, dlaczego niektórzy mnie za to hejtują. Moim zdaniem to, co powiedziałem, ma sens i wielu ekspertów, którzy zajmują się Koreą Północną, także wskazywało na to, że no Kim Jong Un pali, dużo pracuje i stres także może być czynnikiem, który mógłby potencjalnie doprowadzić do jakiejś poważnej choroby lub nawet śmierci. Więc podtrzymuję moje słowa. Wkrótce kolejne odcinki z Korei Północnej z moich wyjazdów. Mam jeszcze dwa sezony odcinków z moich wyjazdów do Korei Północnej z 2019 roku. One już wkrótce będą się pojawiły na kanale. Chciałbym, żeby regularnie co tydzień pojawił się nowy odcinek. No teraz troszeczkę dużo się działo, więc odcinka nie było, ale postaram się, żeby wkrótce już się pojawił. Będzie kolejny epizod z naszego wyjazdu z września 2019 roku razem z browarem Pinta do Korei Północnej na piwną wycieczkę, więc zapraszam serdecznie. Dziękuję wszystkim nowym patronom, którzy ostatnio dołączyli do kanału. Dzięki Wam mogę kontynuować moją pracę, bardzo to pomaga. Zapraszam wszystkich patronów na naszą grupę o KRLD, gdzie regularnie dyskutujemy na najświeższe tematy. Jest dużo ciekawych linków, dużo artykułów na ten temat, moje opinie, moje komentarze odnośnie sytuacji w KRLD. Zapraszam serdecznie. Dla patronów są różne bonusy, m.in. mój przewodnik po Korei Północnej, piosenki z KRLD, w tym nasze ukochane Kariera Pektusane Karira. I jeszcze raz dziękuję za wsparcie. Widzimy się w kolejnych odcinkach i wkrótce, mam nadzieję, do zobaczenia w Pjongjangu. Do zobaczenia. Cześć!